Czy wiesz, że zapach może być tym, co będzie koiło i uspokajało układ nerwowy Twojego dziecka? To jest bardzo ważna wskazówka, ponieważ takie zapachy mogłyby pomóc Twojemu dziecku przygotować się do snu bądź właśnie wejść w taką fazę odpoczynku i relaksu. Wiele dzieci, z którymi pracuję w gabinecie, wybiera lawendę. Ja mam akurat taki mały pojemniczek z różnymi zapachami i lawenda to właściwie jest dla większości dzieci numer jeden, więc myślę, że lawenda to jest to pierwsze, czego bym spróbowała. Myślę, że naprawdę w różnych sklepach internetowych możecie poszukać takich różnych zapachów. Nawet są takie specjalne dyfuzory do rozpylania zapachu. Sprawdźcie, być może to właśnie będzie ta wskazówka, yy, która pomoże dziecku yy, wyciszać napięcie yy, i odnajdować w sobie więcej spokoju do tego, żeby mogło spokojnie zasnąć. Ja jestem Joanna Pstrągowska, jestem psycholożką, pedagożką specjalną oraz terapeutką dzieci i tutaj na kanale chcę, chcę się z Tobą dzielić moją bogatą wiedzą i doświadczeniem. Jeśli masz jakieś pytania do tego filmiku, proszę napisz je w komentarzu. Do zobaczenia.